Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku gry Hero Zero. Na wstępie zapraszam do subskrypcji, ponieważ na sto subów pojawi się konkursik oczywiście na Paysafe Carda za dwadzieścia ziko, za którego możecie sobie kupić, nie wiem, jakiegoś skina w C S-ie, skina w LoLu, bądź jakieś oponki do Hero Zero. I tak, na wstępie udało mi się uzbierać sto milionów. W końcu, już jest czwartek, czyli ostatni dzień HeroCona. Może uda mi się pomóc drużynie, na pewno mi się uda w ogóle. Którzy jesteśmy w HeroConie? Trzeci. Bardzo dobrze, że trzeci. Drudzy, no raczej drudzy nie będziemy, ale tak. W doświadczeniu jestem pięćdziesiąty dziewiąty, bardzo ładnie mi idzie. Tutaj idzie słabo, ale z poziomem już troszeczkę lepiej jest, bo jak widzicie dwieście siedemdziesiąty piąty, przypominam, że jeszcze nie wydałem tych stu milionów, więc tutaj milion expo dostanę, czyli to będą jakieś trzy levele, czyli będę miał dwieście siedemdziesiąty ósmy. To już jest dobry poziom. I tak. Dobra, ludziska. To zacznijmy wydawać już w sumie. I tak, co ja tutaj mam? Po dwieście tysięcy siłkę. To siłkę to tak, na razie nie będę pakował, bo nie mam niestety młotka. Tutaj mam jakieś przedmioty jeszcze do sprzedaży. O, właśnie ten pasek sobie sprzedam. Sobie położę tutaj. Okej. To zacznijmy. sto milionów? Tak, sto milionów. Dobra. Raz. Dobra. Okej, już mamy bardzo fajne staty. Szkoda, że to tylko tak nam naprawdę boostują się przez sezon. Dobra. Teraz możemy załadować parę w siłę. Teraz możemy dalej ładować tutaj. Ojojoj, już dużo wydaje. Około miliona na to. Dobra, tutaj jeszcze walmy trochę. Myślę, że powinienem zacząć zbierać.
Dobra, kupmy wszystko siłę po prostu. Kupmy wszystko za siłę i, i sprawdźmy, czy już jest wydane. sto milionów. Sprawdźmy sobie bohatera. Tak, sto miejsc to w ciągu jednego dnia. Wezmę sobie wszystko. Wezmę sobie wszystko. I wsadźmy tutaj kolejne punkty. Tak, tutaj jednego. O Jezus, jednego. Fajnie dałem jednego. <laughs> Dobra, dajmy tutaj. I tu dajmy. Dobra. Sprawdźmy, którzy jesteśmy w Heroconie solo. Ojojoj, sto pięćdziesiąte szóste miejsce. Ojojojojoj. Słabiutko. No nic. Zdarza się. Ale troszeczkę odskoczyliśmy Madhouse'om. Okej. Tutaj statystyki. Takie, takie se. Dobra, odbierzmy sobie jeszcze tak. To sobie odbiorę, to sobie odbiorę. To, to też. I tutaj sobie odbiorę. Brakuje mi jeszcze paska, pewnie ta paska mi brakuje. Załóżmy pierwszo bez wspomagacza. Jeszcze buty. czterysta trzynaście. To jest dobre. Tutaj siłkę mi daje, to też jest git. Yy, tutaj może być. I tutaj w buty. Idealnie. Widzę, że tu niestety to jest trochę lepsze od, od tego, no ale... No ile lepsze? Od dziesięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem.
Ale w ogólnym rozrachunku powinno być lepiej. Statystyki już nawet, nawet dobre powinny być już w miarę. Sprawdźmy sobie do poziom mojego, może, mojego poziomu. Na przykład ja mam tam dwieście siedemdziesiąty piąty. Od Destiny'ego mam troszeczkę lepsze. Od Lemona łączna pula statystyk będzie cztery, dwa, sześć. Podobna. Tutaj mam lepsze. Od Sneaka mam gorsze, ale tu też pewnie chodzi tutaj bardziej też o to, że ja nie mam trenów wyrobionych. Sokso. O, tutaj już. Tutaj już są potężni gracze. Duszka też mam gorsze. Zawsze mogą być lepsze. Tylko tak. No właśnie, widzicie ten rozstrzał. Tu mam sto pięćdziesiąt tysięcy, a tu mam sześćdziesiąt jeden tysięcy. To najprawdopodobniej będę ulepszał, jak będę wydawał trzysta milionów. I jak znajdę młotek w sklepie. <laughs> Dobra, ludziska, no to w sumie tyle w tym odcineczku. Ja was wszystkich żegnam. Na razie, cześć i pa.